Strony Tomasz Rudnik, jestem twórcą Akademii Rekrutacji. Dzisiaj kolejny live copiątkowy, piątek z karierą, piątka z kariery. Tutaj akurat hashtag, kiedy go wymyślałem, to był proces mentalny dosyć długi. W każdym razie to wydarzenie dzisiaj streamuję na czterech miejscach, bo jest to na Facebooku, na LinkedInie, na YouTubie i tutaj jeszcze osobna kamera na Instagramie. Natomiast temat dzisiejszy będzie dosyć ciekawy, ponieważ dotyczyć będzie zdrowego egoizmu na rynku pracy wobec Twoich pracodawców, <clears throat> dlatego że jest to temat, który bardzo często kuleje, jest bardzo często tak naprawdę źródłem sporego zła, jakie kandydaci doświadczają ze strony pracodawców, czasami ze strony pracowników, czasami to gdzieś przeszkadza w kontekście rozmów kwalifikacyjnych czy negocjowania wynagrodzenia. Jakoś tak się dzieje, że spora grupa kandydatów po prostu stawia wszystkich innych na pierwszym miejscu, tylko nie siebie. I z tego tytułu później wynikają jakieś kłopoty, większe, mniejsze, tudzież nieumiejętność w ogóle zadbania o swoje interesy, bo to, to w istocie się do tego sprowadza. Teraz jest pewna klamra kompozycyjna, tak to nazwę, dzisiejszego live'a, mianowicie książka Biblia Egoistów Josepha Kirschnera. Ona się tutaj na LinkedInie, na Facebooku wyświetla poprawnie, na Instagramie jest lustrzane odbicie, więc będę musiał wam to przeczytać. Joseph Kirschner, Biblia Egoistów, od stanu zależności do pełnej wolności. Teraz dlaczego tą książkę wam przedstawiam, to za chwilkę, natomiast chcę sprawdzić jeszcze, czy stream dobrze się rozpoczął. O, pięknie, dobrze. <clears throat> Więc nie wiem, kiedy ten live będziesz oglądać. Celowo zaczynam je robić, czy zacząłem je robić tydzień temu w piątki, dlatego że jest to pewien dzień podsumowania. Podsumowanie tygodnia, podsumowanie paru tygodni danego miesiąca, tak? Bo wszystkie live'y biznesowe, rozwojowe, one się dzieją zazwyczaj w poniedziałki, wtedy, kiedy trzeba was zagrzać do walki, dodać wam trochę energii, a ja postanowiłem robić moje live'y w piątki jako pewnego rodzaju podsumowanie tygodnia. No bo zobacz, teraz minął tydzień. Jesteś w stanie to w jakiś sposób podsumować, co się wydarzyło, co, co, co zyskałeś, co straciłeś w kontekście biznesowym, zawodowym, kto cię wkurzył, jak wyglądały relacje, może znowu doświadczałeś, doświadczałaś spychologii ze strony innych pracowników, może były inne rzeczy, które cię nie zadowalały. Czasami to są te takie przełomowe momenty, które sprawiają, że coraz, chęć, coraz częściej ludzie mają chęć, załóżmy, rzucić papierami. I to jest tak naprawdę piątek, czas do przemyślenia na weekend, a oprócz tego za tydzień, tak, będzie już końcówka miesiąca. To jest czas, kiedy firmy wręczają wypowiedzenia najczęściej, jeżeli takie, ta, taka sytuacja ma nastąpić. W każdym razie, dlaczego Biblia Egoistów? Jest tutaj, też wam przybliżę, może będzie widać, <clears throat> że społeczeństwo, czyli cały ten tłum, dzieli się na trzy klasy, trzy kasty. Głupcy, którzy przez całe życie czekają na kogoś, kto im powie, co powinni myśleć. Kasta spryciarzy, którzy wyciągają korzyści z tego, że głupcy im wierzą i są gotowi poświęcić swoje szczęście i wolność w imię złudnych idei. I elita mędrców, którzy sami wiedzą, czego chcą i wprowadzają to w życie. Kiedy ja tą książkę przeczytałem pierwszy raz, kilkanaście lat temu, ona mi cały czas towarzyszy, to zapragnąłem stać się w życiu właśnie tym mędrcem, tym, który wie sam, czego chce, który wprowadza w życie to wszystko, który nie daje się właśnie wykiwać cwaniakom, tym spryciarzom, bo myśląc o ludziach, do, dla których pracujesz, wśród nich jest sporo cwaniaków, jest też sporo mędrców. Teraz cwaniaki to jest ten kaliber człowieka, który potrafi cię wyzyskać, który potrafi odebrać tobie wszystkie zasługi, a ci najsprytniejsi wśród nich potrafią to jeszcze zrobić w sposób taki, że ty im podziękujesz w ogóle za, za możliwość pracy dla nich, nie? Więc naturalną rzeczą jest to, żebyś ty chciał, chciała pracować dla szefów czy właścicieli firm, którzy są z tej klasy mędrców, którzy rozumieją wyższy interes, który, którzy wiedzą, że jeżeli prowadzą firmę i dają tobie zatrudnienie, wypłacają ci wynagrodzenie, to to wynagrodzenie musi być skompensowane jakąś pracą po twojej stronie. Zasadniczo mam na myśli to, że to się powinno wszystko po prostu równoważyć, tak? Bo każda umowa pomiędzy pracodawcą, pracownikiem w idealnej wersji równoważy i prawa, i obowiązki, prawda? I, i jakby przywileje z tego tytułu wynikające. Także chciałem ciebie na to uczulić, bo e, myśląc o właśnie tej książce Biblia Egoistów, to jest coś, co bardzo, bardzo mocno tobie polecam. Jest to jest przepiękne, ale to naprawdę przepiękne ujęcie, jak wygląda ta właśnie zdrowa wersja egoizmu, czy to prywatnego, czy zawodowego, żeby nie dać sobie wejść na pagony, prawda, żeby nie dać się czy to zmanipulować, czy w jakiś sposób, nawet w skrajnych wersjach, żeby nie było sytuacji, kiedy twoja godność jest gdzieś na, na linii, prawda, bo zobaczmy, jakie są objawy braku zdrowego egoizmu. To o tym trzeba bardzo mocno wspomnieć. Po pierwsze, <clears throat> jeżeli ktoś nie potrafi zadbać o swoje interesy, to na przykład doświadcza spychologii ze strony innych współpracowników. Być może to widziałeś, widziałaś, ja to widziałem, kiedy pracowałem w banku yy, i w sumie w innych firmach też. W każdej takiej większej firmie jest jakaś taka szara myszka, yy, mówię tutaj o personalnych yy, charakteru cechach, yy, która bierze na siebie coraz więcej, coraz więcej, szefowie im dokładają, no bo jest dobry, dobra, no to trzeba jeszcze dołożyć im pracy i w sumie nigdy nie proszą o to, żeby w jakiś sposób to im się skompensowało, tak? Czyli jeżeli były później ogłaszane awanse, to właściwie prawie nigdy taka osoba awansów nie dostawała. Kto dostawał awanse? Ten, kto się umiał wypromować, ten, kto umiał w jakiś sposób zadbać o swoje interesy, tak? Nie mówię tutaj o jakiejś polityce wewnętrznej, Natomiast istotne jest, żeby po prostu właśnie mieć swobodę, czy mieć możliwość wyceny tego, co ja robię dla firmy. Jeżeli tych obowiązków jest coraz więcej, no to w tym momencie niech się też zmienia wynagrodzenie, czy to w formie premii, czy to w formie pensji. Prosty przykład, to jest coś, co przeczytałem zupełnie niedawno w jednej książce, że na przykład jest inżynier, który tworzy prototyp jakiegoś, jakiejś, jakiegoś urządzenia. No i jeżeli to jest człowiek, który dba o swoje interesy, to od razu będzie negocjował, jeżeli to jest oczywiście dodatkowa praca poza jego obowiązkami standardowymi, będzie od razu rozmawiał z szefami, okej, słuchajcie, a co ja z tego będę miał, prawda? W sensie ja robię dla was dodatkową pracę, jak wy to wyceniacie, jak to się mi opłaci, bo na firmie na pewno się to opłaci, jeżeli ja to dla was zrobię, tak? Co w tym momencie i w jaki sposób zamierzacie mnie wynagrodzić? To jest jedna strona, najbardziej polecana, najlepsza. I druga strona, w której taki inżynier konstruuje prototyp, skupia się tylko i wyłącznie na technologiach, ugładza swojego szefa, czasami nawet prowadzi wewnętrzną politykę angażującą bardzo dużo jego zasobów po to, żeby cały projekt się wydarzył. I w momencie, w którym już prototyp powstaje, on dopiero na przykład by szedł po, do swoich szefów z rozmowami o, o wynagrodzeniu większym. I w momencie, w którym taki szef ma już działający prototyp, jest ktoś, kto to zrobił, ale już, już pra- praca została wykonana, ów inżynier jest na dużo mniejszej pozycji negocjacyjnej, żeby w ogóle cokolwiek dla siebie ugrać. Także to jest pierwszy objaw. Drugi, cyklicznie pojawiające się nadgodziny, prawda? No bo e, mówiąc o szeroko rozumianym work-life balance, nawet ostatni przykład głośny z Matczakiem, tak, prawnikiem, który mówił, że u niego się pracuje po szesnaście godzin. Okej, jakby w pewnych warunkach to może być zrozumiałe, natomiast nie przez cały czas, prawda? Dlatego, że każdy ma swoją wytrzymałość, wytrzymałość organizmu i jeżeli będzie się przyjmowało nadgodziny bez negocjacji, bez podejścia zdrowego, to w takim razie można doprowadzić bardzo szybko do wypalenia zawodowego. A czym to grozi, to już chyba nawet nie muszę cię uprzedzać. Kolejna rzecz takiego zdro- braku zdrowego egoizmu, objawy, to jest na przykład uniżone podejście do szefów, do pracodawców i to celowo to rozdzielam, bo uniżone podejście do szefów powoduje, że jakiekolwiek nadużycia ze strony menedżerów w firmach nie są zauważane, nie są punktowane i nie są tak naprawdę im listowane. I tutaj przykład z mojego życia. Kiedy pracowałem dawno temu w banku, mieliśmy szefową, która na tamtym etapie była, no po prostu mówiąc, wredna. Nie chcę tutaj opisywać szer- szerszego kontekstu, ale brak uprzejmości, jakby to wszystko eskalowało i co przejawiało się to postępującym brakiem szacunku do nas jako do, do członków zespołu.
Historia była taka, że w pewnym momencie, do pewnego momentu jeszcze to tolerowałem, tak? W pewnym momencie, do pewnego momentu ja się wykazywałem brakiem tego zdrowego egoizmu, bo pozwalałem na to, ale był taki moment, kiedy jeżeli ze mną cały ten stres opuszczał bramy firmy i ja się stałem opryskliwy dla moich bliskich, dla moich znajomych, przyjaciół bez żadnego powodu, to był dla mnie sygnał alarmowy, po którym, skracając pewien ciąg, ciąg wydarzeń, po którym powiedziałem dość tego, ja w takim razie muszę uderzyć wyżej do szefa, mojego szefa i jeszcze szefa pionu całego, bo uznałem, że z moimi bezpośrednimi menedżerami nie ma co w ogóle o tym rozmawiać, czyli szefową mojej szefowej, szefowem, szefem mojej szefowej <coughs> nie ma co rozmawiać, więc uderzyłem na samą górę i stwierdziłem, dobra, albo coś się zmieni, albo mnie wywalą. Już w tym momencie było mi naprawdę wszystko jedno, bo wiedziałem, że okej, pracę będę szukał też pewnie jakąś chwilę, ale nie pozwolę sobie szargać mojej godności w taki sposób. Teraz to był charakter, żeby nie było, że się źle wypowiadam o mojej dawnej szefowej, bo wierzę w to, że każdy człowiek jest dobry, tylko po prostu czasami popełnia błędy, czasami się gdzieś tam zapędza i, i no nawet ze szkodą dla, dla innych osób. Także wiem, że wyciągnęła wnioski, bo jakby rozmawialiśmy niedawno i jakby pozwala mi to myśleć, że to był po prostu etap. Także to wynikało z tego, że ja po prostu nie potrafiłem wtedy, na, na pierwszym etapie, podejść do tego zdrowego egoizmu, czyli utłuc to zjawisko jeszcze póki jest małe, tak? Póki, zanim się rozmnoży. To jest przedmiot mojej, mojego żartu w towarzystwie. Do czego ciebie zachęcam, że jeżeli przejawiają się tego typu y, symptomy, czy to braku szacunku, czy spychologii, czy nadgodziny, czy tego, że nie umiesz powalczyć o swoje, to żebyś interpretował, interpretowała jako brak tego zdrowego egoizmu. Jaki, jak znaleźć punkt odniesienia, czym jest zdrowy egoizm? To już wspomniałem, tak? Książka Kirschnera, Biblia egoistów. Um, dlatego, że to po prostu ustawi ci odpowiednio um, cały twój styl myślenia tak, żeby nie dać sobie wejść na głowę, nie dać sobie wejść na pagony, dlatego że jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem, która jest dużo straszniejsza od wszystkiego tego, o czym wspomniałem, mianowicie zjawisko mobbingu. Brak zdrowego egoizmu pozwala, czy po, po, powoduje, że kiedy się pojawiają pierwsze symptomy tego, że mamy do czynienia z sytuacją mobbingową, one są w ogóle negowane. Bo szef miał zły dzień i zawalił mnie toną pracy, bo się nieuprzejmie do mnie odezwał, bo postąpił w jakiś sposób, który po prostu jest usprawiedliwiany. Z drugiej strony jest też takie fałszywe podejście do, do siebie na zasadzie ja jestem silny, ja jestem silna, ja sobie z tym poradzę, jak z wieloma sytuacjami w moim życiu, więc to nie jest coś, co ja powinnam, powinienem yy, podkreślać i, i reagować. I to jest pułapka, dlatego że bardzo często jest tak, że osoby się orientują, że są w sytuacji mobbingowej, jak już jest za późno, jak już to zjawisko jest rozhulane po całości, kiedy już jest czasami zrujnowana i samoocena, i psychika, samoocena zawodowa zwłaszcza, przede wszystkim psychika, kiedy już jest pomoc potrzebna psychiatry, czasami niektórzy potrzebują leków, tak? Źródło tego jest w jednym miejscu, braku tego zdrowego egoizmu, który w pewnym momencie, dosyć wczesnym, pozwala bądź zmusza ciebie do powiedzenia stop, ok? Bo zobacz, to jest takie górnolotne, co teraz powiem, ale brak takiego zawodowego egoizmu to jest w istocie brak miłości do samego siebie. Dlatego, że zobacz, dbając o interesy wszystkich innych ludzi, pracodawcy, czy w trakcie negocjacji wynagrodzenia nie chcesz nikogo urazić, czy z, now-, z nowymi pracodawcami, prawda? E, okej, z jednego punktu jest to zrozumiałe i, i czasami potrzebne, ale jest jeszcze jedno pytanie w tym wszystkim. Gdzie jest miejsce w tym na twoje interesy? Na to, na twoje zdrowe samopoczucie, prawda? Bo patrząc na to, dam ci krótkie porównanie. Być może jak leciałeś, leciałaś samolotem, na początku są instrukcje, w razie dekompresji e, najpierw maskę z tlenem zakładasz sobie, a potem dopiero członkowi rodziny, który od ciebie zależy, prawda? Czy to jest dziecko, czy ktoś inny. Teraz jeżeli ty jesteś osobą, która po części utrzymuje rodzinę, być może są inne osoby zależne od ciebie, bądź tematy, które są ważne dla, dla ciebie do zrealizowania w życiu, to jeżeli ty zaniedbasz siebie, czyli nie założysz najpierw sobie tej maski tlenowej, to tak naprawdę może być już potem za późno, żeby zadbać o kogokolwiek innego. Także yy, oczywiście tu też, też nie mówimy o, o skrajnościach, bo tu nie chodzi o to, żeby stać się zadufanym, żeby stać się bufonem, żeby generalnie po prostu być nieprzyjemnym dla innych ludzi, egoistą skrajnym, nie. Książka Kirchnera w ogóle o tym nie mówi, tylko chodzi o to właśnie wybalansowane podejście, bo upływa już, upływa już piętnaście minut tego live'a, więc w ramach podsumowania tak naprawdę coś, czego tobie życzę, żebyś umiał, umiała zarządzać relacjami w pracy w zdrowy sposób, żeby były doceniane, podkreślać i wyceniać swoją pracę w oczach yy, czy to rekruterów, czy szefów w kontekście rozmów o podwyżkach, czy awansach, żebyś miał partnerskie podejście do twoich szefów, do współpracowników, prawda? I też, żeby nie było obaw przed tym, żeby wychodzić przed szereg z twoją wartością, bo ty jako pracownik wykonujesz pewną pracę, która jest dla firmy warta określoną pulę pieniędzy. Z tego pracodawca wypłaca ci twoje wynagrodzenie i to jest tak naprawdę zdrowy interes. Natomiast jeżeli się twoje obowiązki powiększają w niezdrowy sposób, a wynagrodzenie się nie zmniejsza i to trwa przez pół roku, rok, dwa, trzy, to potem się budzisz w sytuacji, kiedy wszyscy inni na rynku w twojej pozycji zarabiają o wiele więcej niż ty, a ty nie mając tego zdrowego egoizmu, nie było wtedy odwagi, żeby pójść do szefów, żeby porozmawiać o wyrównaniu tego wszystkiego.
I dalej z tego mogą być różne konsekwencje. Teraz, w jaki sposób praktycznie możesz wycenić swoje, nauczyć się wyceniać swoje kompetencje tak, żeby mieć podstawę merytoryczną, bo to, że ty myślisz o tym, żeby zarabiać więcej, czy to w formie podwyżki, czy wyższej pensji w nowej pracy, to jest jedno, super, tak? Natomiast e, potrzebny jest też, potrzebna jest też merytoryka do tego, żeby na czymś oprzeć, żeby to nie były wydumane teorie. Więc to, co mam dla ciebie, to chciałbym Twoją zwróci, uwagę zwrócić na, na jeden z projektów Akademii Rekrutacji. Zaraz Ci go pokażę. To jest strona opisująca kursy wszystkie Akademii Rekrutacji. I teraz kursy akademia rekrutacji kropka p l i jak zjedziesz poniżej, tu jest projekt, który się nazywa Zaplanuj mi karierę. Generalnie chodzi o to, jak wybrać nową pracę, nie popełnić błędu, ale też między innymi jak wyceniać Twoje kompetencje. Na Instagramie ten screen się nie wyświetla, więc jeszcze raz powtórzę. kursy kropka akademia rekrutacji kropka p l i projekt Zaplanuj mi karierę. Obejrzyj sobie wideo z tego projektu, yy, przeczytaj też opis, jeżeli będzie, uznasz, że to jest dobry pomysł, możesz się w niego wyposażyć. No a poza tym yy, korzystaj z gratisowych wideo, wszystkich innych instruktażowych, które umieściłem, przede wszystkim na YouTubie. Jak wpiszesz hasło na YouTubie Akademia Rekrutacji, znajdziesz profil yy, i będziesz mógł, mogła z tego w pełni korzystać. Także ja już Ci nie zabieram czasu. Mam nadzieję, że kawa w moim towarzystwie piątkowa była udana. W związku z tym e, życzę Ci udanego dnia, owocnych przemyśleń dzisiaj i w trakcie weekendu i widzimy się za tydzień o dziewiątej piętnaście. To już myślę będzie pewnego rodzaju tradycja, bo nawet jeżeli nie obejrzysz tego live'a z rana, to masz dużo czasu w ciągu zarówno piątkowego dnia, jak i w ciągu weekendu po to, żeby do tego materiału wrócić. Także ja się z Tobą żegnam. Bardzo Ci dziękuję za uwagę.